Rafał Moks dla M M A Rocks, cześć Kulti.
Cześć, żmijo.
E, no, <laughs> no, że jesteśmy półtorej miesiąca przed e, waleczką w Szczecinie, a przed w ogóle K S W w Szczecinie, pierwsza, pierwszy raz ta organizacja zawita tam, nowa hala, klatka, e, bilety już wyprzedane, to powiedz, jak, jak nastroje, czy, czy mm, masz jakieś inne podejście do tej walki ze względu na to, że, że walczysz u siebie, czy, czy walka jak walka?
Nie wiem, no dziwne uczucie towarzyszy. Pierwszy raz będę się bił w Szczecinie. Eee, fajnie, tu pogoda dopisuje. Myślę, że będzie dobrze.
Czyli tutaj pogoda dopisuje, więc w Szczecinie też będzie fajnie. No to, to, to okej. A będziesz się bił z Danielem Akasio, zawodnik znany, znany, znany dobrze tutaj w, w Polsce. Co sądzisz o tym rywalu? Czy jesteś zadowolony z tego, że, że to on będzie twoim rywalem?
To rywal, rywal jak każdy inny, solidny. No, także co, no zadowolony jestem, no.
Widziałeś jego ostatnią walkę w Szwecji, która była dość błyskawiczna, że tak powiem?
Eee, nie, słyszałem o niej, aczkolwiek jeszcze nie oglądałem. Zajęty jestem bardzo treningami. Na pewno ją obejrzę.
No to powiedz, jak przebiegają te, te przygotowania, półtora miesiąca jeszcze zostało, to powiedz, co, co, już, co już zostało zrobione, a co jeszcze przed tobą, jakie wyjazdy planujesz i, i jak to wygląda?
Siła, kondycja, byliśmy w górach, e, pobiegaliśmy, pojeździliśmy, trochę się przyładowali. A zaraz będziemy schodzić z obciążeń, szybkość, e, taktyka i startujemy, nie?
W tej kategorii siedemdziesiąt siedem tam jest, jest ciasno, jest ten, jest ten trójkąt czołówkowy i, i, i cała trójka reaguje podobnie z was, ale no niestety temat musi być, bo jest, jest pas i, i prawdopodobnie jeśli wygrasz za kasy, to pojawi się znowuż temat albo walki z Aslampkiem, albo, albo walki z, z Borysem. No to powiedz, jak ty się na to zapatrujesz i, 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 i co, co ciebie by najbardziej interesowało z, z takich dwóch opcji?
E, no to są właśnie walki, do których chętnie podchodzę, aczkolwiek no podejdę, tym bardziej, że no, no niechętnie, no to są koledzy, takie mieszane uczucia co do tej walki, nie? No ale no, najpierw, najpierw zróbmy walkę z Akacjo, a potem no co będzie, to będzie, no.
E, ostatnio, ostatnio sporo roszady na, na scenie szczecińskiej, sporo chłopaków z Gold Teamu e, przeszło, że tak powiem, na drugą stronę rzeki i teraz trenuje z wami. To powiedz, jak oceniasz ten, te nowe nabytki i czy, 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 czy ty też odczułeś, że są nowi sparring partnerzy, nowi, nowi partnerzy do treningu?
Super, naprawdę chłopaki fajnie się ruszają, charakter mają do walki. No jest nas teraz już naprawdę sporo na tej macie. Jest kim porobić, jest przekrojowość. Naprawdę na duży plus.
No dobra, myślę, że, że z mojej strony to by było wszystko. Jakbyś chciał jeszcze coś, coś na koniec dodać od siebie, komuś po, podziękować, kogoś pozdrowić, to proszę bardzo.
Nie chciałem powiedzieć, że miło, tylko że fajną masz brodę.
Myślałem, że się bardziej do wąsa przyczepisz.
Nie, super wyglądasz naprawdę, kurwa. Taki Chuck Norris nasz, kurwa, polski. Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.